Kochani pielgrzymi Grupy Białej, w dzisiejszej takiej mini katechezie chciałbym, żebyśmy się zastanowili nad tym, jaki związek jest między modlitwą a emocjami. Czasem w rachunku sumienia czy w spowiedzi to wybrzmiewa, że ktoś mówi, że nie czuje, albo czuł kiedyś, albo by chciał czuć coś na modlitwie. Czasem doświadczamy takiego pocieszenia, takiego Bożego cukiereczka, bo się modlimy i jest nam dobrze z tym. Szczególnie w początkach nawrócenia, kiedy jesteśmy tak zwanymi neofitami, czyli świeżo nawróconymi, Pan Bóg daje takich cukiereczków więcej. Później z czasem wymaga od nas dojrzałości i modlitwy z wierności, a nie tylko dla przyjemnych emocji. Jak to kiedyś ksiądz Pawlukiewicz właśnie odnośnie pielgrzymki mówił, że idzie taki chłopak, gra na gitarze, dziewczyny wokół niego śpiewają i on wtedy tak bardzo czuje Pana Boga. Poza pielgrzymką nie czuje, ale tutaj jak ma takie towarzystwo, wszyscy go podziwiają. My mamy być wolni od kierowania się emocjami w modlitwie. Mamy nad emocjami panować. Czasem wiemy doskonale, że przychodzi złość, no i gdybyśmy na niej, nad nią nie panowali, to wszyscy byśmy oglądali świat w kratkę w jakimś zakładzie karnym. Ale z drugiej strony powinniśmy też liczyć się z naszymi emocjami. To jest część naszego życia. Więc czemu mielibyśmy udawać przed Panem Bogiem, że tych emocji nie mamy? Czy to znudzenie na różańcu, czy poddenerwowanie, czy jakieś tęsknoty, czy smutek, czy lęk przed jakąś sprawą, która nas dotyczy. Kiedy stajemy na modlitwie, jak mówiliśmy wcześniej, mamy być autentyczni, prawdziwi. Więc takie, jakie niesiemy emocje, takie też przed Bogiem wyrażajmy. Chcę Wam zacytować Psalm dwudziesty piąty, od wersetu szesnastego do dziewiętnastego. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną, bo jestem smutny i nieszczęśliwy. Oddal udręki mojego serca, wyzwól mnie z moich ucisków. Wejrzyj na udrękę moją i na boleść i odpuść mi wszystkie grzechy. Spójrz na mych nieprzyjaciół, jest ich wielu i gwałtownie mnie nienawidzą. Zobaczmy, jak wiele jest tutaj słów o emocjach, o smutku, o nieszczęściu, o ucisku, o boleści, o nieprzyjaciołach.
Autor tych słów musiał to wszystko do szpiku kości poznać. Kiedy sięgamy po psalmy, szczególnie dzisiaj chciałbym, żebyśmy po-, posłuchali o psalmach. Te psalmy są bardzo życiowe. One są pisane w różnym stanie tych autorów, tych świętych pisarzy. Jednak musimy też wiedzieć, że oni to, co napisali pod natchnieniem Ducha Świętego, oni to czynili z głębokim doświadczeniem tego, co, co właśnie piszą, co opisują w tej modlitwie. Jak otworzymy Pismo Święte na samym środku, Stary i Nowy Testament, to, to jest środkowa część, tak, jeżeli chodzi o ulokowanie, to Księga Psalmów. I psalmy mają takie podtytuły. Jest numer, są ponumerowane, jest ich sto pięćdziesiąt, ale też mają swoje takie podtytuły, które nie zawsze są dla nas wystarczająco jasne, ale czasem mogą nas naprowadzić, na przykład na modlitwę dziękczynną, Psalm dziewiąty, na modlitwę zaufania Panu Bogu w Jego drogę, Psalm trzydziesty siódmy. Kiedy zgrzeszyliśmy i, i targają nas, nami wyrzuty sumienia, przygotowujemy się do spowiedzi, Psalm pięćdziesiąty pierwszy. Po spowiedzi bardzo polecam Psalm trzydziesty drugi. Kiedy jesteśmy w utrapieniu, Psalm osiemdziesiąty szósty. Kiedy czujemy się nękani przez złego ducha, przez pokusę jakąś, Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy. Aby stanąć jako ludzie, którzy chcą być pokorni, Psalm sto trzydziesty pierwszy. Jeżeli przed nami jakaś walka, Psalm sto czterdziesty czwarty. Jeśli chcemy budować dom szczęśliwy, to Psalmy sto dwudziesty siódmy i sto dwudziesty ósmy. I tak można by było wyliczać i wyliczać. Psalmy są pogrupowane, można o nich poczytać, jakie są rodzaje psalmów. Są też tak zwane psalmy złorzeczące, kiedy mamy do czynienia z jakimś nieprzyjacielem. I tam padają bardzo trudne słowa, wręcz niezwykle ostre. Aby konie brodziły we krwi nieprzyjaciół, a psy miały pożywę, pożywkę z nich. To, to są bardzo ostre słowa i kiedy modlimy się psalmami złorzeczącymi, powinniśmy wyobrażać sobie, że naszym nieprzyjacielem jest grzech, szatan, choroba, nieszczęście. To jest naszym nieprzyjacielem, nie człowiek. Chociaż tak by z psalmu dosłownie czytanego wynikało, że to że to walka z człowiekiem, ale nie to jest naszym wrogiem. W liście do Efezjan święty Paweł pisze, że walczymy nie przeciwko krwi i ciału, ale przeciwko pierwiastkom duchowym zła. I wtedy nie miejmy skrupułów używać psalmów złorzeczących, wylewając wszystkie swoje emocje. Możemy nawet pisać swoje psalmy, podobne do tych. Jeżeli wystarczająco długo się modlimy psalmami, to one wchodzą, one się przypominają, one nas podnoszą. Miałem przedziwną sytuację niedawno na zakończenie roku szkolnego. Mieliśmy we wspólnocie Przyjaciół Oblubieńca taki diecezjalny dzień wspólnoty i tam z koszyka z takimi zawiniątkami różnych fragmentów z Pisma Świętego wylosowałem sobie trzy fragmenty. Trzy razy trafiłem ten sam fragment, pierwszy werset dwudziestego siódmego psalmu, który mi mówił, że nie mogę, nie powinienem się niczego lękać, że Pan jest moim wspomożycielem. Kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mojego życia, przed kim mam czuć trwogę? Więc sięgajmy po tę modlitwę psalmami, wylewajmy przed Bogiem nasze emocje, to co w nas jest. Nie pozwólmy, żeby one nad nami panowały, ale cieszmy się, że są, bo to jest część naszego życia, która ma nam służyć i która czyni nasze życie bogatszym, pełniejszym. To jest po prostu część Ciebie, to co czujesz. I nie zarzucaj sobie, że czasem e, pojawiają się jakieś e, niechciane emocje. Ksiądz Grzywocz mówił o niekochanych, uczucia niekochane, na przykład złość. Jak często słyszę spowiedział, że ktoś się złościł. A jak się uderzysz w palec, to z tego bólu palca się spowiadasz? No nie spowiadamy się z bólu palca. Jeżeli ktoś cię uderzy w emocje, w jakiś twój czuły punkt i się budzą emocje, jest złość, to z tej złości nie należy się spowiadać. Tylko pytanie, jak tę złość przeżywam. No, bo wtedy doskonale wiemy. Można po- pomodlić się w złości, albo można naprzeklinać. I to już jest owoc tej złości. Ale złość sama w sobie jest bardzo skutecznym, bardzo intensywnym bodźcem do działania, który, jak mówimy o sportowej złości, może nam dużo korzyści przynieść. Więc akceptujmy nasze uczucia, te kochane i te niekochane, i przychodźmy z nimi do Jezusa. Amen.